Przed nami 310 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Sila stanie przed trudnym wyborem. Czy Bahar zdoła znów się wywinąć? Ayla nie ma najmniejszej ochoty kiwnąć palcem w sprawie, o którą walczy Kuzey. Zeynep robi test ciążowy. Emisja 310 odcinka Miłości i Nadziei w środę, 22 października. Miłość i nadzieja, odcinek 310 w środę, 22 października 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 310 odcinka Miłość i nadzieja, co się wydarzy w 310 odcinku Miłość i nadzieja. Sprawdź streszczenie TVP. Kuzey spotyka pod komisariatem Leventa i Aslię. Prawnik próbuje przekonać kobietę, że Sila jest niewinna i prosi, aby wycofała swoje oskarżenie. Jednak Acelia pała zazdrością do narzeczonej Leventa, a Kuzey nie ma żadnych dowodów świadczących na korzyść podejrzanej. Tymczasem Yildiz odkrywa kryjówkę Sili. Gdy spotyka tam dziewczynę, pokazuje jej nagranie z ukrytej kamery w kuchni. Sili trudno uwierzyć, że jej siostra mogła dopuścić się takiej zbrodni. Służąca chce pokazać ten dowód Kuzeyowi i raz na zawsze pogrążyć Bahar oraz Kawajden. Czy Sila zgodzi się wydać siostrę policji? Levent zjawia się w domu Kuzeya, aby porozmawiać z Kawajden i Bahar. Oznajmia im, że Kuzey nie zawiózł Sili na komisariat, tylko schował ją gdzieś, nie mówiąc nic domownikom. Bahar domyśla się, gdzie mąż mógł ukryć jej siostrę. Znajduje Silę w komórce obok domu. Poszukiwana jest zaskoczona na widok siostry, ale planuje się z nią rozmówić. Pokazuje jej na laptopie nagranie, które ukazuje, jak dorzuciła orzechy do kolacji. Bahar jest zrozpaczona, a na dodatek Kuzey dobija się do drzwi komórki. Błaga siostrę, aby nic nie mówiła prawnikowi. Kłamie, że jest zazdrosna o męża i dlatego chciała otruć Aslię. Bahar stwierdza, że odbierze sobie życie, jeśli Kuzey ją zostawi. Czy Sila weźmie na siebie winę siostry? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.